Hejsan, jag heter Szymon och välkomna do Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i witajcie jak co tydzień na szwedzkim z Mesterem. A dzisiaj chciałem powiedzieć o kilku szwedzkich wyrażeniach, które nieco komplikuje jedno małe słówko inte, tworzące nam oczywiście przeczenia, ale właśnie zdarza się tak w szwedzkim, że pewne wyrażenia w wersji twierdzącej wyglądają inaczej niż w wersji przeczącej, także warto wiedzieć, kiedy się to dzieje i co wtedy zrobić. Także myślę, że ważny temat, zapraszam do oglądania. Jednym z tych wyrażeń, który myślę dobrze pokaże, o co mi chodzi, jest musieć kontra nie musieć. Słówko musieć samo w sobie to måste, na przykład jag måste jobba idag. Muszę dzisiaj pracować. Tutaj, mam nadzieję, jest to jasna sprawa, ale można powiedzieć, że måste się z inte trochę gryzą i co do zasady raczej nie występują razem. Raczej måste nie łączymy z inte. Zamiast tego użyjemy nieco innego wyrażenia. Powiemy behöver inte. Behöver inte. Nie musieć. Dosłownie tłumacząc, nie potrzebować, ponieważ behöver znaczy też w innych kontekstach potrzebować. Tak więc jag måste jobba idag. Muszę dzisiaj pracować, ale nie muszę dzisiaj pracować. Jag behöver inte jobba idag. Warto też na pewno zwrócić uwagę na sytuację, kiedy mówimy, że coś też choćby robimy, kontra też czegoś nie robimy. Chodzi tutaj mi o to słówko też również właśnie, które po szwedzku możemy sobie przetłumaczyć jako också. Na przykład jag kan också spela gitarr. Też potrafię grać na gitarze. Jag kan också spela gitarr. Ale tutaj podobna uwaga jak ostatnio, också raczej gryzie się z inte i nie występują one razem. Zamiast tego użyjemy frazy inte heller. Inte heller, czyli też nie. Mi osobiście na początku najłatwiej to było skojarzyć z angielskim, gdzie też są takie słowa jak also czy neither. W każdym razie myślę, że działa to dosyć podobnie. Każdy oczywiście ma swoje skojarzenia, także tylko tutaj rzucam, ale warto pamiętać, że właśnie också gryzie się z inte, inte heller zastępuje nam wtedy te wyrażenie. Jag kan inte heller spela gitarr. Też nie potrafię grać na gitarze. Trzecią taką konstrukcją, gdzie inte trochę nam życie komplikuje, czy, czy trzecią sytuacją jest, kiedy chcemy powiedzieć, że coś dzieje się do jakiegoś momentu, do momentu aż. W zdaniu twierdzącym możemy tutaj sobie wtedy użyć słówka tills. Choćby barnen lekte tills det blev mörkt.
Dzieci bawiły się, aż zrobiło się ciemno. Barnen lekte tills det blev mörkt, czy do momentu, kiedy zrobiło się ciemno. I tutaj znowu, kiedy pojawia się nam inte, zamieniamy to słówko tills na förrän. Używamy frazy inte förrän, czyli coś nie dzieje się do jakiegoś momentu. Że podobne, ale jednak właśnie z inną konstrukcją zdanie brzmiałoby Barnen slutade inte leka tills det blev mörkt. Dzieci nie skończyły się bawić, aż zrobiło się ciemno. Barnen slutade inte leka tills det blev mörkt. Tutaj wydaje mi się, jest to trochę może trudniejsze niż te dwa poprzednie przykłady, o tyle, że to inte niekoniecznie stoi nam tuż obok tego förrän i po prostu trochę musimy pamiętać, że to inte było w poprzednim zdaniu i ono nam wpływa na tę późniejszą jeszcze frazę. Także barnen lekte tills det blev mörkt, ale barnen slutade inte leka förrän det blev mörkt. I ostatnim na dzisiaj, czwartym słówkiem jest ale, które oczywiście możemy sobie zwykle na szwedzki przetłumaczyć jako men. Na przykład jag kan tala svenska, men också lite spanska. Potrafię mówić po szwedzku, ale też trochę po hiszpańsku. I znowu tutaj wszystko jest w porządku, ale trochę się sprawy komplikują, kiedy używamy, kiedy chcemy powiedzieć nie coś, ale coś, kiedy wprowadzamy, powiedziałbym, taki kontrast z tym przeczeniem właśnie, najczęściej z jakimś inte. Tutaj zamiast men pojawi nam się w zdaniu utan. Utan. Znowu ale, ale taka przecząca wersja. Ale. Na przykład jag kan inte tala svenska utan spanska. Nie potrafię mówić po szwedzku, ale lecz po hiszpańsku. Także jag kan prata svenska, men också spanska. Jag kan inte prata svenska utan spanska. I to już wszystkie wyrażenia, o których dzisiaj chciałem wspomnieć. Także tak dla podsumowania warto uważać na cztery słowa, o których dzisiaj wspominałem. Na måste, które w przeczeniach zmienia się w behöver inte. Na också, które z kolei w przeczeniach zmienia się w inte heller. Na tills, które w przeczeniach staje się inte förrän. I na koniec w men, które w połączeniu z inte zmienia się w utan. Także wiem, że trochę tego jest, ale mam nadzieję, że też uważacie, że jest to przydatna sprawa i że czegoś nowego się dowiedzieliście. Także dzięki wielkie za oglądanie. Na koniec tradycyjnie odsyłam na pozostałe social media Mestera, gdzie też dzieje się całkiem sporo. Odsyłam też na kurs. Powoli startuje nowy semestr. Część zajęć zaczęła się już we wrześniu, a część startuje w październiku, także jeszcze śmiało można się na kursy zapisywać. Dzięki wielkie za uwagę. Tack så mycket för uppmärksamheten och vi ses nästa vecka. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Hej då!